Siemaneczko widzowie, witam was w ARK Survival Ascended. Jak możecie zauważyć, mam na najniższych grafikach, bo... Więc ogólnie mam kilka początkowych rzeczy. Oj, oj! Kolego. Nie, nie ugryź się w dupę. Czemu tak trzęsie? To jest, to jest duży kolega wszedł, duży kolega wszedł. Cholera. Gin, gin, to gówno. Ja nie mam broni, ja mam broni. O, kolego, kolego. Gin, gin, ty gówno. Gin, ty gówno. Jej. Mogę zwalić to drzewo taką słabą siekierką? Mogę. Dobra. Minecraft. Jakieś nasionka. Mniam. Jej. Equip. Jej, zobaczcie, jaki kurde gentleman. Zobaczcie. Kana karab. No! Teraz możemy walczyć. Oj, jak... Zabiłem to! Zaatakowałem, teraz muszę to dokończyć. Giń, gówno. Ja już się zniszczyłem ten? Jedną to? Mięcho. W sumie czemu sobie to nie zrobić obozu? Jest. To jest jak najwyżej trochę drewna. Dobra. Straciłem teraz trochę wagi? O wiele. O! Co się dzieje? Czemu ten kamień leci do wody? Co? Okej. Przynajmniej mi już nie żadna fala. Co to? Co to jest? To jest ptak? A czemu ten ptak całuje ziemię? A nie, jednak poszedł w górę. W sumie mógłbym poprosić na to mężczyznę, czy mógłbym od niego pożyczyć trochę H P przez zabicie głupiego dupska. Ej, bo on tam coś upolował. Gin.
E. Co to? Co? Co? Czemu to jest martwe ciało? Co? Co się stało? Okej, zabiłem kolegę. Co się tam stanęło? No co ja nie wiem. Co się tam stało? Lightfire. Mniam. Się już tak boję, że nagle coś wyskoczy z tych krzaków. Dodo? Czym jesteś? To jest Dodo. Pierdol się. Nie lubię Dodo. Co to było? Jakiś... Bo, bo coś tu coś... E, co to jest? To to być. Czym jesteś? Czym jesteś, ty gówno? A to może mieć skórę. Gdzie jesteś? Gdzie to coś poszło? Listorazaur jakiś. Gówno. Zabiję cię. Bu! Giń. O nie! Nie mam broni! Uciekać! O! Do cholery giń! To mi ukradło mięso! To mnie ugryzło! A nie, nie ugryzło. Nie! Giń ty gówno. No mi skradło całe moje mięso! A przynajmniej mam dziesięć skóry, jej. Dobra, pieprzyć to budujemy. Budujemy domek. Budujemy domek. Buduję... Nasz nowy dom! Jupi! Nasz nowy dom! Dobra, widzę, to będzie wszystko na dzisiaj. Nie zapomnijcie lajka, suba i narka.